No i dobra, i ostatnia relacja tutaj z przygotowań do turnieju. Zobaczcie, tutaj siedzą wędkarze na flądrę, tam na śledzie. Ogólnie śledzi nie ma, bo jeszcze za wcześnie, gdzieś za 2 tygodnie będą, jak rozmawiałem z wędkarzem. Mówił, że od rana tutaj próbowali łowić te śledzie i nie było. Ja teraz też próbowałem, też nie. Flądry dobrze idą. Flądry w tej chwili no trochę zwolniło tam. Okazjonalnie raz na jakiś czas jedną wyciągają, ale rano były dobre wyniki. Dużo flądry, ale no chudziutka oczywiście, ale do zawodów no to może to się dobrze liczyć. Okonie nie, tak jak rozmawiałem tutaj z ludźmi, no to okonie bardzo kiepsko, próbowali różne metody, nawet tam na robaki i ten, no to tylko jakieś tam 10-centymetrówki były, więc też słabiutko z okoniem. No sandacz, no to wiadomo, to jest to okazja, tak więc jakbym ja miał się na turniej nastawiać, to chyba najbardziej się bym na flądrę nastawił, jeśli jest tam punktowana, no bo nic innego tutaj tak dzisiaj nie powyciągali. O, zakłócenia, Wolna Europa. No akurat mam fajne słoneczko, dobre światło, tak więc połamania, powodzenia na dzisiejszym turnieju. Złówcie tam wielkie sandacze, trzymajcie się ją.